Nigdy nie szukam konfliktów, one odnajdują mnie. Nawet gdzie kres możliwości, nadto gdzie braterska krew. Cały świat tak oporuje, tylko za co pytam się. Starasz się kurwa być dobrym, a w zamian dostajesz gniew. Albo zazdrość, albo chuj wie co, już mi się nie chce kminić, wiesz. Bo gdy tylko chcesz oddychać, to zajebią nawet tlen. Już nie chce mi się serio, zabiera to wszelką chęć. Lepiej kurwa nic nie robić, oceniać jak reszta, nie? Coś dojebanego miało być na trzydziesty track. Doskonały obraz tym, kogo wokół siebie mam. Całe życie w czymś za słaby, od małego czegoś brak. Po chuj jest ci ta muzyka, to i to robisz nie tak. No to będzie bez muzyki, mam to gdzieś jak wszystko inne już. Ten jebany tekst i to, że nie dogodzisz wszystkim tu. Tłumię w sobie to co złe, ale wszystko mnie zmusza znów, bym wybudził co na sen zapadło dawno we mnie grób. Już dawno zimny, ale ukształtował ten co pod nim. Właśnie w takie dni gotuje się we mnie. Na zewnątrz pomnik, czemu nie przestaną dolewać do głowy toksyn. Nigdy nie chciałem konfliktów, zawsze cel mój to być dobrym.